Jak to jest głębokie. Chodź, Natania. O panie, ja już dostaję zawału. Trzymaj go.
Wycieczkę rozpoczynamy kilkadziesiąt metrów od budynku Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, w którym znajdują się również kasy. Do wyboru są cztery trasy. Trasa krótka, trasa długa, trasa ekstremalna oraz trasa powierzchniowa. Zachęcam do zapoznania się z opisem każdej z tych tras na stronie Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. My wybraliśmy trasę długą, która zajmuje około dwóch i pół godziny i trzeba przejść pod ziemią mniej więcej dwa i pół kilometra. Zwiedzanie rozpoczęliśmy na powierzchni. Pan przewodnik bardzo ciekawie opowiadał o całym tym kompleksie, o jego przeznaczeniu i o tym, co by było, gdyby ten kompleks został wybudowany do końca, gdyż tak naprawdę jest on ukończony jedynie w trzydziestu procentach. Po wysłuchaniu kilkunastominutowej historii pana przewodnika i przejściu kilkuset metrów po powierzchni nastąpiła najciekawsza chwila, czyli wejście do podziemi. Przez małe drzwiczki weszliśmy do pierwszego z pomieszczeń, aby za chwilę przekroczyć kolejne drzwi, które prowadziły już do kilku pomieszczeń znajdujących się raptem kilka metrów pod powierzchnią ziemi. Nie były one zbyt głęboko. Najciekawsze było jeszcze przed nami.
A później jak były ostrzały, ciach, przesuwał i zamykał.
No i nie patrz pod nogi.
Po obejrzeniu wszystkich pomieszczeń na poziomie zerowym zeszliśmy piętro niżej i tam również czekała nas krótka historia pana przewodnika, a następnie rozpoczęliśmy najciekawszy etap naszej wycieczki, czyli podróż w głąb ziemi.
Jak to jest głębokie. Chodź, Nataniel. O panie, ja już dostaję zawału. Trzymaj go.
Słowa wypowiedziane przez moją lepszą połówkę nie były przesadą. Rozpoczynaliśmy bowiem podróż jedenaście pięter pod ziemią. Widok, który ukazywał nam się, gdy spoglądaliśmy za barierkę, naprawdę zapierał dech w piersi. Porównałbym go do pustego szybu windy, gdzie nie widać było jego końca. Była po prostu ciemność, jedenaście pięter w dół. Na tym etapie wycieczki naprawdę przydały się już latarki. Tak więc jeżeli będziecie wybierać się do Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, pamiętajcie o tym niezbędnym ekwipunku. Latarki to podstawa.
Na filmie możecie dokładnie zobaczyć, ile czasu zajęło nam zejście na tą głębokość, a jako ciekawostkę dodam, że według słów przewodnika nie jest to najgłębsze miejsce w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym, ponieważ niektóre znajdują się jeszcze głębiej.
Juli, trzymaj się na A, czyli to było przejście dalej.
Po obejrzeniu wszystkich pomieszczeń znajdujących się w pobliżu zejścia ze schodów, udaliśmy się w dalszą część trasy. Wąskimi, lekko doświetlonymi tunelami przeszliśmy kolejne kilkaset metrów. W pewnym momencie skończyło się górne doświetlenie tunelów i bez latarki byłoby tutaj naprawdę ciemno. Zarówno na ścianach tunelów, jak i w pomieszczeniach, które oglądaliśmy wcześniej, możecie zobaczyć różne wpisy, podpisy, napisy. Są to pozostałości po pierwszych, w cudzysłowie mówiąc, odkrywcach tego miejsca, ludziach, którzy w latach dziewięćdziesiątych chodzili, penetrowali te tunele, te pomieszczenia w poszukiwaniu skarbów i na ścianach zostawiali mniej lub bardziej interesujące wpisy.
A tak by to wyglądało bez latarki. Po kilku minutach spaceru wyszliśmy w większym i dość bardziej przestronnym tunelu, w którym to między innymi nad naszymi głowami zaczęły pojawiać się stali rezydenci tego miejsca, czyli nietoperze. Kilkadziesiąt metrów dalej, w kolejnej odnodze tunelu, obejrzeć mogliśmy wystawę maszyn i narzędzi, których używali przymusowi robotnicy drążący i budujący te tunele. Gdy wszyscy obejrzeli wystawę, udaliśmy się do znajdującej się tuż obok kolejki, aby odbyć podziemną przejażdżkę. Po zajęciu miejsc wyruszyliśmy w drogę. Było to z pewnością ciekawe doświadczenie, jednak hałas, w jakim odbywała się ta przejażdżka, z pewnością obudził większość nietoperzy.
Po zakończonej jeździe kolejką przeszliśmy kolejne kilkaset metrów wąskimi tunelami, aby dotrzeć do miejsca, w którym trzeba było tym razem wspiąć się ku górze. O ile zejście w dół było dość łatwe, tak wdrapać się jedenaście pięter do góry, no powiem wam, wyszedłem z lekka zdyszany. I w końcu po mniej więcej dwuipółgodzinnym pobycie pod ziemią znowu ujrzeliśmy słońce.
Trzymaj się, nie, nie, bo jest ślisko.
Niedaleko wyjścia, którym wyszliśmy na powierzchnię, znajdowała się dla chętnych bądź bardziej zmęczonych zwiedzających kolejna atrakcja. Za dodatkową opłatą piętnaście złotych od osoby dorosłej i dziesięć złotych od dziecka można było powrócić do miejsca, w którym rozpoczynaliśmy zwiedzanie, transporterem opancerzonym radzieckiej produkcji B T R sto pięćdziesiąt dwa.
Dobra, trzymaj się.
Po powrocie udaliśmy się do niewielkiej jadłodajni znajdującej się w budynku za budynkiem kas biletowych, a następnie powróciliśmy do tych kas biletowych, aby kupić jakieś malutkie pamiątki i obejrzeć jeszcze wystawę broni, sprzętu, narzędzi i innych bardzo ciekawych eksponatów znajdujących się w pomieszczeniach tuż obok kas biletowych, w tym samym budynku. Serdecznie polecam również zobaczyć tą wystawę.
Kanały forteczne, one przeciwnika miały spowolnić, dlatego cała seria zapór hydrologicznych, mosty obrotowe, mosty rolkowo-przesuwne, jazy forteczne, które miały spiętrzać wodę, zabawiać teren.
Oj, tak się przebrała.
W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym wybudowano pierwsze bunkry, przyjechał po raz pierwszy etap prac budowlanych i drugi etap to już taka megalomania, drugi etap zakładał budowę trzystu pięćdziesięciu betonowych bunkrów, pięćdziesięciu kilometrów podziemnych tuneli, jedenastu baterii artyleryjskich. Zjechało się do czterdziestu tysięcy robotników.
Podsumowując, wycieczkę uważam za bardzo, bardzo udaną. Nie polecam wybierać się do M R U osobom cierpiącym na klaustrofobię bądź na jakieś inne lęki przed ciemnymi pomieszczeniami. To nie jest miejsce dla takich osób. Dla wszystkich innych jak najbardziej serdecznie Wam polecam. Odwiedzajcie Międzyrzecki Rejon Umocniony i poznawajcie historię. Bardzo ważną rzeczą, o której zapomniałem wspomnieć na początku, jest to, że w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym wymagana jest wcześniejsza telefoniczna rezerwacja biletów.
Ta linia do walki nigdy nie była gotowa. I to trzydzieści procent, które mamy dzisiaj, to jest realnie sto sześćdziesiąt.
I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Międzyrzecki Rejon Umocniony, o naszą wycieczkę. Naprawdę serdecznie polecamy bunkry w M R U. Nie, nie, jak Ci się podobała wycieczka?
Bardzo.
A nietoperzów się bałeś?
Nie.
Masz rację, nie ma się czego bać, nietoperze wcale nie atakują ludzi, latają sobie po prostu nad głowami. To takie doda- taka dodatkowa ciekawostka związana z tym miejscem. Tak jak już powiedziałem, serdecznie polecamy, odwiedzajcie M R U, poznawajcie historię tego miejsca, bo naprawdę warto. My wybraliśmy trasę długą, a jest jeszcze do wyboru trasa ekstremalna, która w zależności od tego, co kto wybierze, może trwać nawet do ośmiu godzin. Wyobrażacie sobie osiem godzin chodzić pod ziemią, kilkanaście pięter pod ziemią. Naprawdę, naprawdę przeżycia fantastyczne. No nigdzie indziej czegoś takiego nie przeżyjecie. Tak więc to by było na tyle. My się już żegnamy. Jeżeli Wam się film podobał, wiadomo co robić. I przy okazji możecie zasubskrybować nasz kanał, aby być na bieżąco z tym wszystkim, co będziemy na nim zamieszczać. A za dzisiaj już dziękujemy. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale.
Druid Side.
Pa, pa!